Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper. Zapraszam do poniedziałkowego materiału rozpoczynającego ten tydzień. Dziś stan Galerii Malta, który widzę się nie zmienił. Okej. O, tu mamy ładowanie. Chyba deski z galerii. To wygląda jak deski z galerii, chociaż nie, bo to są deski w ogóle. Co ja gadam za bzdury, to są deski, które są w ogóle na ściance tego samochodu, ale tam w środku są jakieś elementy typu płyty i tak dalej. Coś tam jest ładowane. Jakieś huki, lekkie czaski. Co tutaj się dzieje? No, nie chcę za bardzo pracowników nagrywać z bliska, bo później będę musiał się dużo naedytować, żeby twarz zamazać, no bo z bliska to już twarz będzie dobrze widać. Dlatego też jak się kręcą pracownicy tak blisko, to nie chcę za bardzo filmować, przynajmniej nie na nich. Już dosyć czasem mam zamazywania. Nie zawsze, ale czasem się zdarza. Więc nie ma co po prostu jeszcze sobie tego więcej robić. I idziemy tutaj dalej. Dzisiaj bardzo mnie zaskoczyło zimno dzisiejszego dnia. Tutaj jakieś resztki po różnych elementach się znajdują. Tu ostatnio nieprzyjemna niespodzianka była, a ta krateczka nadal tu jest. Cały czas. Tutaj naprawdę, jak ktoś chodzi pod tą galerią, polecam uważać w tym miejscu bardzo. No, bo tutaj się różne niespodzianki pojawiają różnego rodzaju. Ta góra urosła już do rozmiarów bardzo dużych, ale jak już mówiłem, nic się nie zmieniło. Cały czas stoi tyle, ile stało tego obiektu. Jedynie tam kawałek zniknął, ale to już nie ma tak dużych rozmiarów. Całe szczęście. Dobra. Dzisiaj generalnie mało się zmieniło, więc nie ma co filmować z tej strony. Idę dalej generalnie. Tu też za dużo nie widać. Serio to wygląda, jakby z tej strony nie zmieniło się zupełnie nic. W tym miejscu, bo tam dalej zniknął ta mała część, która pozostała jeszcze po zeszłym tygodniu. Tu mamy wjazd. Jakieś palety w środku, coś jest ładowane, ale tutaj nic się nie zmienia generalnie.
No, ciemno. Coś jeździ, ale jest ciemno. Nie ma co. Nie widać tu zbyt dużo. Dobra, widzimy się pod głównym wejściem oczywiście. A nie, przepraszam, jeszcze ujęcia z nadbarier najpierw. Nic się nie świeci przy wjeździe dla dostaw. No ale cóż. Idziemy dalej, bez komentarza. Tu mamy, o proszę bardzo, coś ciekawego. Też takie dechy. Ale to są chyba dechy od tej ścianki jakby tego wozu. Nie wiem, jak to nazwać. No, wszędzie się kręcą pracownicy, nie chcę dlatego z bliska przynajmniej nagrywać tego jak na razie. Brama wjazdowa, połowicznie otwarta. Tu mamy ujęcia na cały teren. Albo i nie, bo samochód stoi i zasłania, a i trudno. Zastosowane w tym budynku innowacyjne metody na dużą skalę. Energooszczędne światło i tak dalej. I ta elewacja, która jest chyba jedyną taką w Poznaniu, nie wiem jak w Polsce, tak przeszklona w taki sposób, bardzo wyjątkowy generalnie. A jest to naprawdę niebywałe, zwłaszcza że tutaj jeszcze tam pod spodem też są malunki na ścianie, ale też na szybach są nadrukowane na samym tym szkle. Bardzo ciekawe rozwiązanie, naprawdę. Łączące te malunki jedne z drugimi, w ogóle ta szklana elewacja była podświetlana. No, bardzo duża inwestycja, to była strasznie. Tak się składa, że akurat spotkałem kogoś, kto również szedł tą samą trasą co ja tuż przede mną. Na początku go przegoniłem, teraz on przegonił mnie. Nie chcę się za bardzo mijać z nikim, ale widzę, że nie tylko ja filmuję ten obiekt i nie tylko ja filmuję go aż tak szczegółowo. Co jest fajne, że kogoś interesuje. Bardzo. Natomiast i tak wolałem poczekać chwilę, żeby tu być sam po prostu. I nagrać to oczywiście. Ale cieszę się, że nie tylko ja po prostu się tym interesuję. Bardzo fajnie, że jest to zainteresowanie jednak większe.
Nie wiem, jak mnie słychać, niestety wieje wiatr. Ale mam nadzieję, że nie jest tragicznie. Oj, no teraz to będzie na pewno tragicznie. Będę musiał mówić przy mikrofonie. To, co jest zadziwiające w dniu dzisiejszym, przypomnę, jest poniedziałek, to to, że się nie świecą światła. Żadne. A tam w środku coś mnie niepokoi. To co to jest tam konkretnie? To jest elewacja galerii, nie? Ale czy coś tam się nie zmieniło? Nie wiem, już nie będę teraz wnikał. Tam też jakieś widać, że rzeczy są poskładowane. W tych drzwiach, czego nie było. Reszta rzeczy wygląda normalnie. Tablica informacyjna jest tuż za drzwiami. Donic z drzewami nie widzę, ale to dlatego, że tam jest pełno gratów. Albo po prostu one są już wyniesione. Co do fontanny, nie jestem w stanie powiedzieć, za dużo rzeczy się odbija. Szkoda tracić czasu. Więc po prostu słupek i idę dalej. Wiatr wieje i straciłem równowagę przez chwilę. Będzie też trząść kamerą, więc nie ma sensu już nagrywać więcej ujęć. Tam w oddali też nie widzę, że się światło świeciło, ale to z tej perspektywy może nie być widać. Zobaczę zaraz. Jak będę już tam bliżej, oczywiście chodzi o tamto światło, które się przez cały czas świeciło w tamtym miejscu. I widzimy się tam zaraz, tylko chwilę, trochę ujęć od spodu barier i lecimy dalej. A tu jeszcze wnętrze Malta House'u. Nie wiem po co, ale ciekawie to wyglądało. No i rzeczywiście dzisiaj faktem jest to, że pierwszy raz od dawna, czy niedziela, czy nie niedziela, sobota, dzień roboczy, w nocy czy za dnia, zawsze w tym jednym miejscu światło się świeciło. To było tam, teraz akurat drzewo to miejsce zasłania, ale chodzi o to, że tego światła tam nie ma. Tak samo na wjeździe dla dostaw również tego światła nie było. Jest po prostu ciemno. Można się przyjrzeć teraz. Ja to oczywiście zaraz jeszcze bardziej przybliżę. No spodziewam się, że światło nie będzie już nigdzie, niestety. Ale to jeszcze nic złego nie znaczy, że światła się wygasiły. Nie ma co się jak na razie przejmować niczym tutaj. To tylko pasek taki podświetleniowy. Światło jedno, więc to nie jest jakaś nie wiadomo co. Aczkolwiek jest to jakiegoś rodzaju takie ciekawa rzecz. Coś tu się nie zmieniało jednak przez te prawie 2 miesiące, bo jutro minie kolejny miesiąc. Już 2 miesiące będą, odkąd chodzę tutaj i nagrywam, i już wtedy to światło się świeciło. A teraz nie. W dość szybki sposób wyminąłem już to miejsce, więc teraz nie będzie tego widać, ale zrobię jeszcze 2 ujęcia.
W takiej sytuacji, gdy przyjść tu w sobotę, teoretycznie, jeśli ten stan się utrzyma, to cały budynek będzie ciemny, bez żadnego wyjątku, przynajmniej z zewnątrz. Idealny moment, żeby przejść przez ulicę, czy na przykład zrobić ujęcie. Cisza przez chwilę była niebywała, teraz już znowu samochody, więc idziemy dalej. Fajne kolumny. A teraz wejście. Co ciekawe, na jednym jedynym z moich starych filmów zauważyłem pewną rzecz. Otóż na moim filmie z 6 stycznia, jednym jedynym, było widać, jak te właśnie trójkątne lampy, trzy, oraz te pod sufitem, te wszystkie tutaj, świeciły się wraz z oświetleniem wewnątrz galerii. Mam tu na myśli lampy pod drzwiami obrotowymi i tablice informacyjne. Wtedy to wszystko się podświetlało. To było w sobotę 6 stycznia. To był jeden, pierwszy i ostatni raz w tym roku chyba, kiedy to oświetlenie się świeciło na zewnątrz. Tutaj z tej strony wejść. Więc naprawdę polecam zobaczyć. Chociaż tam wtedy jeszcze nagrywałem bardzo niestarannie, ale wtedy było więcej ciekawych rzeczy. Niestety wtedy nie przywiązywałem wagi do tego, bo nie wiedziałem, że to tak szybko wszystko pogaśnie. A pogasło. Nie wiedziałem o tym, więc wtedy nie robiłem przybliżeń, nie zaglądałem za bariery za bardzo. Tak jak teraz. A teraz zaglądam właśnie dlatego, że niby nic się nie dzieje, ale może akurat natrafię na jakąś zmianę. A teraz możemy obstawiać, czy tam będą jakiekolwiek światła.
I za chwilę zobaczymy, jak jest. Ale najpierw ławeczka. O, jaka miła cisza. Tak więc chwilę wypoczynku na ławeczce. I za chwilę zobaczymy, czy jakiekolwiek światła świecą się w tym wejściu. Jeśli nie, to oznacza, że na całym terenie budynku jest ciemno, a przynajmniej to, co widzimy z zewnątrz. No to widzimy się zaraz pod wejściem. A wygrywają ci, a raczej mieli rację ci, którzy obstawiali, że w galerii jest ciemno. Tak jest. W galerii jest ciemno. Całkowicie, co się nie zdarzało do tej pory w ogóle. Nie, przepraszam, tutaj się zdarzało, ale nie zdarzało się w ogóle, że jest całkowicie ciemno, a jednak tam widzimy światło wpadające przez sufit szklany z najwyższych pięter. Możemy się przyjrzeć wszystkiemu, aczkolwiek już nie w naświetleniu, już nie w naświetleniu. Ciekawe, czy kamery działają. Prądu nie ma, tak czy siak, w takim sensie nic nie świeci, nic nie świeci. Więc nic nie wiadomo. Tam dalej jest ciemno. Z mojej perspektywy też nic nie widać. Przywaliłem aż to. Nie polecam iść do tyłu, nie patrząc, co jest z tyłu właśnie. Trzeba się rozglądać, bo później się to źle kończy. Dobra. No i widzimy się pod parkingiem, bo niestety, ale tutaj już nie mam nic do nagrywania, jedynie może te wykończenia tam, gdzie jest światło pada z góry. Dzisiaj sobie znowu wejdę w jakieś starsze materiały z galerii i pooglądam, żeby sobie przypomnieć, jak to tutaj wyglądało konkretnie w tym wejściu. No ale już dobra, nie będę przedłużał, widzimy się zaraz pod parkingiem. To z tego miejsca ostatnio ktoś powiedział do mnie, co tam filmujesz. Nie przesłyszało mi się wtedy. Specjalnie sprawdziłem, czy mi się nie przesłyszało i nie. Nie przesłyszało mi się. Wtedy byłem rozkojarzony, więc nie usłyszałem tego, ale na kamerze było słychać wyraźnie. Tu mamy dawny wyjazd z terenu. Nadal jakieś rzeczy się tu znajdują. Tam jest prześwit i słychać jakieś wyrzucanie elementów. A te barierki nadal tu są. O, samochód akurat stoi. Brama została właśnie zamknięta. O, pięknie. Można podejść.
Za chwilę widzimy się z drugiej strony. Pokażę z lepszej perspektywy, jak to wygląda obecnie. Samochód Klasika wyjechał. Widać też, że pracownicy są zaznajomieni z tym, że wolno nagrywać z terenu publicznego. Bardzo mnie to cieszy. Specjalnie podszedłem do bramy, żeby się dowiedzieć właśnie, bo po reakcji tego jednego z pracowników się zastanawiałem, czy będą mi próbować zakazać nagrywania z terenu publicznego. Okazało się, że nie, więc dobrze, że są zaznajomieni z tym, że można. Tu rzut na teren i widzimy się tam. 16 minut niestety długo wyjdzie dzisiaj, ale 20 nie będzie tak czy siak, więc nie jest źle. Teraz powinno być lepiej widać tutaj kolory, no widać nawet teraz w kamerze dość dobrze. Żółty pod nim fioletowy, tam dalej różowy, zielony. Czy niebieski ujrzymy? Chyba nie. Zza tej góry nie będzie go widać. Sam efekt niestety stał się trochę smętny po tym, jak oświetlenia nie ma. Ale trudno. O. A, nieważne, i tak nie widać, co oni tam robią. Dobra, w następnym filmie poruszę inną kwestię, innego dewelopera i ogólnie takich dość ostrych przypadków, gdzie deweloperzy rujnują obiekty, które mają historię. No właśnie, ta galeria historię ma krótką, a w następnym filmie oczywiście z obchodu galerii, ale też jednocześnie właśnie opowiem o tych sytuacjach, konkretnie dwóch, gdzie deweloperzy wdarli się w miejsca, które są zabytkowe. I no nieważne, powiem to w następnym filmie, tymczasem ja już się będę żegnał. Tak więc do zobaczenia w następnym materiale, oczywiście wtorkowym. Codzienne filmy z wyjątkiem niedziel będą publikowane przez cały czas. Ja jestem Poznański Antydeweloper. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!